Ma żółtą koszulę.
Witajcie ze Ślęży. No jest oblężenie dzisiaj.
A mi się nie odchodź, bo ty też się...
I to my jesteśmy to w południe, a już masy ludzi poszło stąd. Tłumy ludzi jak pielgrzymki. Ale najfajniejsze jest to, że mamy pogodę. No, moja rodzinka smaży kiełbaskę, a ja idę sobie do Was pogadać. I tak troszeczkę Was tu pokazać, kto tu jeszcze nie był nigdy w życiu, to ma okazję zobaczyć. Widoki są przepiękne. Dzisiaj jest pogoda. To wszystko widać. Odwrócę się, to zobaczycie tam w dole. Pola. No, niestety drzewa to nie będzie widać. No, nie będę dużo mówić, bo jest wiaterek. No tak co nieco, tylko będę przepąkiwać. Kto nie wie, to jest Ślęża. Miejsce mocy. Kraków jest takim jednym miejscem, gdzie jest miejsce mocy i Ślęża też. No ja mam blisko tutaj, więc już kilkakrotnie byłam. Może ktoś, kto nigdy tu nie był, zapragnie. Może będzie ktoś z Was przejeżdżał przejazdem, to może tu zawitać. Na górze stoi kościół. Tam można zamówić kawę albo coś do picia. No, kochani, tu naładujecie się energetycznie, tu fajnie można spędzić czas, można poleżeć na kocyku, można wybrać się ze znajomymi. Jest kilka podejść tutaj, żeby przyjść. No, myśmy szli takim, można powiedzieć, najłagodniejszym pasem szerokim, gdzie nawet tutaj auta wjeżdżają, bo wiadomo, że muszą się zaopatrzyć w produkty tutaj w tej restauracyjce, więc napisane jest, że się idzie 1,5 godziny tam z dołu, no ale idzie się szybciej. Myśmy szli tak wolnym tempem, to tak godzinę i tam parę minutek, także troszeczkę krócej niż tam przewidują. Nie jest aż tak źle, każdy się wydrapie, ludzie chodzą też z dziećmi małymi, z niemowlakami, nawet wypchają wózek. No troszeczkę to jest pracochłonne, no ale są z dziećmi, na nosidełkach noszą.
Także jakby ktoś się bał, że z dzieckiem tu nie można, można, zobaczcie, ile tutaj dzieci na kocyku. Także w każdym wieku można przyjść z niemowlaczkiem. No oczywiście już takim troszeczkę większym, żeby można dać do nosidełka lub do wózeczka spacerowego. No troszeczkę wiaterek wieje, ale to jest fajnie. W sumie jest fajnie, bo wiatr wieje, to nie jest tak gorąco. No i tak dzisiaj będę spędzać czas. A jutro, nie wiem, to się zobaczy. Jeszcze będziemy robić z rodzinką sobie rożno któryś dzień. Ale na razie każdy swoim torem żyje dzisiaj. Każdy miał inne plany, więc ja jestem tu, syn drugi jest gdzie indziej. No córa nie chciała, bo ma małe dziecko, ale się jeszcze skrzykniemy do końca tygodnia. No zobaczcie, ile tu jest ludzi.
A ja zawsze wszystko mam.
No to by było tyle. Parę słówek. Pierwszy dzień majówki. Buziaki.